Jesteśmy w Solcu Kujawskim. Solec Kujawski jest niedaleko Bydgoszczy. Miasto bardzo stare, chociaż nie ma takich zabytków jak w Bydgoszczy. Już najmniej w tysiąc dwieście sześćdziesiątym trzecim roku mamy, y, mamy to, podejdźmy, to jest chyba ratusz. Mamy y, Solec Kujawski w dokumentach, dlatego że jest ugoda pomiędzy księciem kujawskim jakimś tam, a zakonem krzyżackim, bo wiadomo, że oni się lali, nie? Cały czas. No. A tysiąc trzysta dwudziesty piąty rok y, prawa miejskie, no to jest stare. Z tym, że no nie ma niestety zachowanych zabytków z tego okresu, ale dziewiętnasty, dwudziesty wiek jest, to sobie kilka zobaczymy po prostu. I to, z czego słynie Solec Kujawski, to jest, to już od wielu lat miałem taki wycinek z gazety, Dino Park, Park Dinozaurów, największy w Europie ponoć. No tutaj właśnie mamy taki ratusz mini, fajny. To jest Centrum Aktywności, ono jest chyba z tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Z tego co... Dobrze, tam nie będziemy podchodzić, bo już nic ciekawego nie ma. Tutaj jest kawałek tej uliczki, piękna biblioteka. No ta uliczka jest bardzo urokliwa, którą idziemy. Pięknie. No te domy, te domy to są naprawdę śliczne. Ciekawe, czy to takie mieszkalne, czy... Chyba tak. Śliczne. No i co? Apteka. Apteka pod Orłem. Te apteki pod Orłem to naprawdę są już... To jest klasyka po prostu. No tu bardzo ładny i dom, i nie wiem, czy to jest taki stary, czy to tak nowocześnie po prostu wybudowane teraz, tylko że w takim starym stylu. Tu troszkę jak w Kazimierzu, nie? Ten domek stary, popatrz. Tak, układ to taki kazimierski. O, i kościół.
Także tutaj mamy no trochę jest wyważone, trochę w lecie. Tutaj mamy historię tego kościółka. Cesarz pruski tutaj współfinansował ten kościółek. Wilhelm czwarty, bo tak to ciekawe, co się stało, że żaden z zabytków z tych dawnych czasów się nie uchował. Czy po prostu wojny, pożogi, czy po prostu nikt o to nie dbał i gdzieś tam powoli się rozsypywało, prawda? Trudno powiedzieć. No dobrze, to na ryneczek jeszcze do kościoła tamtego. Ta kamieniczka z tyłu fajna, nie? Ten domeczek.
No, tak, bardzo.
Bardzo ładnie. O, to może ci tu cyknę, bo jak już w tym Solcu jesteśmy, to nie wiadomo. Dobra, tak patrzę, czy y, chyba tędy nie pójdziemy, bo nie wiem, czy dojdziemy tam do kościoła. To sobie tutaj ściągnę tylko plac Jana Pawła drugiego.
Dobrze, fajnie.
No dobrze. No małe miasteczka, kuchnia orientalna.
Hmm.
No dobrze. O, ta kamienica jest piękna, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty rok.
No, bardzo.
E, I to jest właśnie ta Willa Anna, tysiąc dziewięćset jedenasty rok, Noemi. To sobie ją ściągniemy. To już mamy ten kościółek świętego Stanisława. Rozpoczęcie budowy tysiąc dziewięćset jedenasty rok.
No,
Tutaj mamy chyba proboszczów, którzy byli w tej parafii i tutaj spoczywają.
no ja.
A tutaj kto też proboszcz, Karol Klimczak. A nie, to legionista tutaj spoczywa.
Zmarł dwudziestego trzeciego. A tutaj bohaterowie Powstania Wielkopolskiego. To oni w dziewiętnastym roku walczyli. No pięknie to wygląda. Kogo my mamy? Rocznica Chrztu Polski, Dobrawa i Mieszko. Mam nadzieję, że datę pamiętasz Chrztu Polski.
Dziewięćset sześćdziesiąt któryś.
Szósty, tam przecież nawet było napisane. I tutaj kościółek piękny. Dobrze. Chociaż może i część polskich. O, fajnie. Ten widać ten kościół i widać zarazem tamten.
No.
Jak się Solec podoba?
Bardzo, bardzo ładnie.
Bardzo ładne, takie malutkie miasteczko. Bardzo podobne do Kazimierza. To siadaj, trochę ponagrywamy jeszcze. I teraz tak, robimy ulicę Sportową.
Mhm.
Tam jest ten Dino Park i tam jeszcze oprócz Dino Parku to może bym chciał zobaczyć Park Miniatur.
Okej, okej.
I być może, że wtedy do tego parku miniatur byśmy sobie, jeżeli to będzie osobno od Dino Parku, weszli.
Mhm. Okej, spoko.
Wyjeżdżamy z Solca Kujawskiego. Do Dino Parku nie wstąpimy, bo Noemi niespecjalnie chce. Tam jeszcze jest park miniatur. I tam jeszcze coś przy tej sportowej, no to już tam nie będziemy się
Fajny piesek.
zatrzymywać. O, Europe Park.
No.
I co? Gdzie mam jechać?
I tu masz jechać w tę stronę.
W prawo. Tak.
Za sześćset metrów jedź dalej prosto.
No, ten Solec no ma takie te kamieniczki, te domki takie niektóre fajne, nie?
No, tak, urocze.